Cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z analizą epizodów z 11 sezonu LEGO Ninjago. Dzisiaj przyszedł czas na analizę 101 oraz 102, czyli trzeciego i czwartego odcinka 11 sezonu LEGO Ninjago. Koniecznie wysłuchajcie, zostawiając kciuka w górę pod materiałem, a my już zaczynamy. Epizod 101 zaczyna się sceną, w której to widzimy ninja pakujących się do wyjścia. Pojawia się Pixal, która wraz z Wu otwiera przejście do bazy pod klasztorem Spinjitzu. Tam też widzimy masę pojazdów, w tym też i nowe, którymi będą podróżować nasi ninja. Ninja udali się na nowej perle lądu i na pozostałych pojazdach do piramidy na pustyni Zagłady. Zane mówi o pochodzeniu nazwy pustyni Zagłady, a mianowicie dotyczyła ona gigantycznego chrząszcza skarabeusza o imieniu Beoherny. Jakkolwiek może inaczej się wymawia, który zniszczył miejscową wioskę, ponieważ myślał, że otrzymuje niewielki szacunek. Jay się śmieje z tego imienia. Nagle ninja zauważyli oazę i zrobili sobie przerwę. Zane nadal zdobywa więcej informacji na temat pustyni Zagłady. Następnie ujawnia się Skarabeusz, który chce poniekąd walczyć z ninja. Nasi bohaterowie próbują go powstrzymać i uciec przede wszystkim. Lloyd znajduje skały, na które mogliby się dostać. Ninja tam utknęli, a obok nich pojawiły się trzy chrząszcze. Na tym odcinek się zakończył. Natomiast odcinek 102. Nadal nasi ninja są uwięzieni na skałach i nie mogą uciec. Zane zdaje sobie sprawę, że nie mają jednej potrzebnej rzeczy od perły lądu, ponieważ w poprzednim odcinku Skarabeusz zjadł tą rzecz. Ninja wieczorem grali w papier, kamień, nożyce, aby wylosować ninja, który zostanie pożarty przez bestię, aby wydobyć ten przedmiot. Zane przegrał, więc to on został połknięty przez Skarabeusza. Zane znajduje się w brzuchu bestii, gdzie przeżywa kolejną wizję Asfiry i lodowego smoka w niby krainie. Znajduje komponent oraz kontaktuje się z ninja, aby go wyciągnęli. Zane zostaje wyciągnięty przez Kola i Kaja. Dzięki temu przedmiotowi odzyskanemu przez ninja będą mogli w końcu uciec ze skały, aby udać się już do starożytnej piramidy. I na tym odcinek się zakończył. Te dwa epizody nie były zbyt interesujące, nic praktycznie ciekawego tu się nie działo, dlatego też nie ma co analizować. Czekamy zatem za następnymi. Mam nadzieję, że analiza Wam się spodobała. Widzimy się w kolejnych analizach odcinków 11 sezonu już za tydzień. Trzymajcie się, na razie!